Pierwszy dzień na duńskiej ziemi. Słyszysz syrenę? Już teraz więcej.
No powiem wam, że czarno to widzę. Teraz mamy zagadkę.
Jestem ciekawa, co w tym czasie dzieje się na jakiejś plaży w Polsce.
A teraz biegniemy z podziękowaniami dla naszych patronów. Wielkie dzięki, że jesteście z nami.
I wpadajcie do nas. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj 8 rano. I pobudka.
No, 8:15.
No, także elegancko się wyspaliśmy.
Zjawisko, które dzisiaj się nam przydarzyło, przydarza się wielu z was, a my mamy to pierwszy raz, czyli mamy po prostu wodę od wewnątrz i teraz kompletnie nie wiemy, co się wydarzyło, poza tym, że było zapewne bardzo zimno, bo było zimno w nocy i że mamy przedsionek.
Wodę w środku. Tak, mieliśmy... I że mieliśmy termofor i też nie wiemy, czy ten termofor tak nie zadziałał, że stworzył taką różnicę temperatur, że nam się woda skropliła wszędzie w sumie.
Ach, za duża różnica. Bo wilgotna, no.
Ścianki są wilgotne. Na tych rurach materiałowych, tak?
Na tych, nie na tych, o tej ochronie materiału.
Też się zebrała woda. Znaczy tak, no. Też się zebrała woda i
Także coś źle zrobiliśmy dzisiaj, nie wiemy co.
może oddychaliśmy. Jest jeszcze jedna opcja, którą bierzemy pod uwagę, dlaczego się skropliła woda, bo wczoraj podgrzewaliśmy sobie w przedsionku wodę butlą z gazem i tam było dużo cieplej niż tutaj na górze i no nie wiem, czy może ma to znaczenie.
A. Wiemy, że ja ci... Ale ty, z tej strony nic, kompletnie.
No właśnie, no to
Nie, to faktycznie po prostu pierwszy raz nam się skropliła woda i gdzieś żeśmy źle...
może macie pomysły, co takiego zrobiliśmy.
Zła wentylacja była.
<laughs>
Pierwszy raz, na pewno nie ostatni.
Nowe doświadczenie. Lecimy.
Duży plac i my tutaj w kąciku schowani, żeby nas nikt nie widział. Proszę bardzo. Tak sobie spaliśmy. Osłonięci z dwóch, trzech stron, przedsionek,
Czas na sprzątanie namiotu i ogarniam to tutaj w środku ja, bo tutaj zawsze jest... O Jezu! Co on robi? Zobacz, co on zrobił.
prysznic.
Prysznic zrobił. Wszystko jest teraz mokre, no bo wiadomo, namiot...
O, a faktycznie.
Patrz, co żeś pomoczył.
O weź.
<laughs> Ja.
A właśnie, a chcieliście jeszcze wiedzieć, jak będziemy sobie walczyć na szybko z takim, z tą wodą. Pierwszy raz zresztą. Powtórzę to po raz 10. raz, bo ja muszę dociec, co tam się stało. Bierzesz ręcznik, jeden z drugim, jedna z drugą i po prostu wycierasz na tyle, ile się da, żeby jak najmniej wody było.
Biorę ja. A tu zrobię takie na całym namiocie i no będzie w miarę sucho. Znaczy w miarę, no sucho nie będzie, ale do wieczora wytrzymamy. Zobaczymy, gdzie będziemy spali, może troszkę wyschnie.
Jak widzieliście, szybkie oporządzonko.
Tak, spakowani, przebrani, umyci, wyczesani, gotowi na podróż do Kopenhagi, chyba że coś nam strzeli do głowy po drodze, bo jeszcze dwa mosty przed nami, które 18 euro najpierw, a później 50 chyba 4 do Malmo.
Aj, ale mosty fajne, myślę, że warto, znaczy no warto, no kurczę, nie mamy wyjścia, musimy przez nie przejechać. Także 2 godziny do Kopenhagi i jedziemy.
Wow. I pamiętajcie, że tutaj byli sympatyczni ludzie, myśleliśmy, że będą nas przeganiać, a tutaj się w ogóle cały, tak jak powiedzieliśmy, cały bad trip zaczął odnośnie tej szkółki sadzenia drzew i sobie pani szła z pieskiem, powiedziała nam dzień dobry, morgin, czy tam morgineczki, nie wiem jak oni to po czesku.
Good morning.
Good morning.
Aby przejechać na stronę tą bardziej wschodnią Danii, czyli tam, gdzie tą kopenhaską, należy przejechać przez jeden z mostów.
Kopenhadska.
Przez most, tak. I słuchajcie, przyszliśmy sobie teraz przed wjazdem na ten most, na taki punkt widokowy, gdzie ten most, kurna, widać i on się nie kończy.
Widać.
Jezu, to będzie pierwszy raz, kiedy my przez taki most przejedziemy. W ogóle teraz jesteśmy na punkcie widokowym, ale co ja będę gadać? Obracam kamerę i czajcie to. To jest ten most, przez który my będziemy teraz przejeżdżać. Koszt przejazdu przez ten most kosztuje ile?
Dobrze przeczytałem, to 18 euro.
Jeżeli dobrze przeczytaliśmy, to 18 euro. On się ciągnie. Kurna, jeszcze tam i tego nie, i końca jego i chyba nie widać. Także zaraz będziemy przejeżdżać. A teraz idziemy sobie takim punktem widokowym. Tu też jest jakaś taki zalew. I idziemy na ten punkt widokowy. Boże, jakie to są widoki. No to jest coś niesamowitego. No i ten most. No przecież my tam zaraz będziemy. To jest, no, nie mam słów. Po prostu patrzcie. I co?
No widok nieziemski.
Teraz ważna informacja, jak przejedziecie przez most, to są trzy rodzaje do wyboru płatności.
Zielony, niebieski, żółty, czyli gotówka, karta i przejazd czytnikiem automatycznym, tak?
Tak. Tym czytnikiem automatycznym. Czyli taki...
My wybieramy przejazd niebieski, czyli kartą. Zielony jest ekspres, niebieski kart, żółty cash, czyli gotówka.
I czekaj, i zobaczymy, jak to funkcjonuje. Kort, no to karta.
Kort.
No, spokojnie.
270 koron pokazuje. Tak, jest kwota. I?
No i nie wiem, zobaczymy.
Wow! Przejazd do góry. God Tour, czyli podejrzewam, że dobrej drogi.
Dobrej drogi.
Jedziemy. Podjechaliśmy, aby zatankować gaz.
Gaz i jesteśmy na...
Na jedynym miejscu, które pokazała nam mapa, tam MyLPG.
koło Kopenhagi.
I
I jest gaz zamknięty na kłódkę i kosztuje z tego co widzę 14,50. I teraz się zastanawiamy, czy jest sens tankować gaz, bo mamy jeszcze dosyć dużo paliwa i gdybyśmy pojechali do Kopenhagi, później do Malmo, a później do Ystad, to jeszcze by nam tego paliwa starczyło i to chyba byłoby w cenie tego gazu tutaj. 8,92. Nie, to mi się nie opłaca zatankować, bo ja mam wrażenie, że ja dojadę na tej benzynce. Ale możesz pokazać, jak to wygląda.
jest tutaj, ale zobaczcie, jak to wygląda. Jest sobie zbiornik z gazem. Tak w ogóle śmiesznie zastawiony. No może specjalnie w sumie, żeby ktoś nie wjechał w to i tutaj nie narozrabiał.
No.
Tam jest zamknięty na kłódkę.
No i bardzo dziwna sytuacja.
Teraz parking Kopenhaga i lecimy na rekonesans miasta. Jedno wam powiem, że jak ja znajdę parking, to nie ma lipy. Tak jak mówiłam, Dania to kraj, gdzie chyba rowery są chętniej wykorzystywane niż samochody. I tutaj na placu głównym, na tym parkingu, gdzie zaparkowaliśmy, jest ich tutaj całe multum. Zobaczcie. Jest więcej rowerów niż samochodów.
Tu jest chyba jakaś makieta Kopenhagi. Można płacić kartą, także podejrzewam, że jak się zapłaci, to coś ruszy. Hello. Do you speak English? Hi. Hi. Hi, I'm Thomas. Nice to meet you.
Tai Chi. Robot ćwiczy tai chi teraz. Największy park rozrywki o nazwie Tivoli tutaj w Kopenhadze. Kopenhaski Rathaus, czyli Ratusz, Rathus, do którego prawdopodobnie można wejść, więc spróbujemy.
Rathus. No to zapraszamy was chyba do góry, bo widzę, że tam ludzie chodzą. Nie wiem, czy tu mogę chodzić, bo pan jak nagrywałem, to był taki trochę niechętny, ale idę. Znalazłem coś dla was jeszcze. Czytelnia. W środku tego ratusza. I tu jest bardzo dużo sesji ślubnych, bo piękny widok. Ale nie będziemy przeszkadzać, bo wydaje mi się, że to są wyjątkowe dni dla tych nowożeńców, którzy stoją w kolejce do zdjęć. Widzicie tutaj, to jest piękny ogród wzdłuż tego ratusu. Idziemy tutaj do pomnika chyba Jana Christiana Andersena, podejrzewam.
Po kapeluszu go poznajemy.
Po kapeluszu, tak. Ale pięknie pachnie, szkoda, że nie czujecie tego zapachu.
Słuchajcie, z racji tego, że Kopenhaga jest wielkim miastem i nie zdążymy zwiedzić jej na piechotę, zobaczyć wszystkich fajnych punktów, zdecydowaliśmy się wypożyczyć rowery.
I
Mamy tutaj rowery z aplikacji Donkey Republic.
I załadowaliśmy sobie konto 100 koronami duńskimi.
Dobra, szkoda czasu, to ja biorę, ty bierzesz ten, a ja wezmę ten.
Zadecydowane. No, rent one bike. Unlock. No.
A, szuka. Connect to lock.
A, szuka roweru.
Jest.
Unlocking. Woo!
Dobra, jeden mamy.
Udało się. Tutaj ludzie tak szybko jeżdżą w ogóle na tych rowerach, że no zobaczymy, czy się nie pozabijamy na nich.
No to zwiedzamy Kopenhagę rowerami, moi drodzy.
Przejażdżka rowerowa była elegancka, tak się zgrzałam, jestem teraz za grubo ubrana. Ale przyjechaliśmy do małej syrenki. Zaraz wam ją pokażemy, a tymczasem czas na oddanie roweru.
Oddanie roweru.
Pokazało nam rachunek 39 koron.
Razem 78 koron.
Styknął 78 koron, no to... A, no właśnie, załadowaliśmy setką za 60 zł.
No to 50 zł żeśmy wydali.
No. Szybka, droga przejażdżka. Do auta wracamy na piechotę w takim razie.
No ale to dosyć szybko, mamy godzinę.
Idziemy do małej syrenki i lecimy jeszcze po drodze zobaczyć parę ładnych rzeczy. Dużo ludzi, wszyscy w kolejce do małej syrenki. No i dobrze. Krystian X, król Danii, 1912-47.
Wróciliśmy na chwilę do auta, aby dopłacić za parking, bo mieliśmy do 17. Szczerze mówiąc, to żeśmy źle zrobili, że od razu nie kupiliśmy do tej 19, bo dosyć szybko musieliśmy wracać, parę atrakcji pominiętych, ale może to i lepiej, bo jesteśmy zmęczeni. O, Marzena idzie z kwitkiem. Ile zapłaciłaś?
Zapłaciłam 45 koron.
No dobrze, to 45 koron to jest.
Do 19:01.
No i gitara. I to nam starczy. Ta czerwona kropka to jest pan, który sobie idzie na linię nad rzeczką. Można zrobić. Zobacz. Tu właśnie, tu. Dzisiaj wybieramy się dalej, czyli jedziemy przez most do Szwecji, do... Na pewno nie do Malmo dzisiaj, tylko gdzieś tam okolice mamy, tak, zwiedzić jeszcze chęć taki plac widokowy na ten most, a później może coś zjemy, bo jesteśmy strasznie głodni, a mamy jeszcze dużo prowiantu ze sobą i nie będziemy...
Tak. Tak, my jedziemy w ogóle od 3 dni na samych kanapkach. Nic ciepłego może.
No na leba, ej, leba kejzer.
O, a leba, tak, lejba kejza, jedyne ciepło, ale obiad.
No. No i było jeszcze burger na ciepło.
A i burger. No, on taki średnio ciepły był.
No, czyli kłamie, a on był średnio ciepło. Także jeszcze raz Kopenhaga, która jest tak przepiękna, tak urocza, że można zakochać się można, prawda?
Trzeba by było tutaj dużo, dużo spędzić. Tak, w ogóle inny świat.
O, zobaczcie, płyną, no nie, no płyną sobie pod tym, a my idziemy.
Nami wjazd tunelem. Przejazd tunelem. O, pociąg. Pociąg też jedzie.
Tunelem.
Sobie do Malmö. Ej, on do Malmö musi jechać.
Malmö. On jedzie do Malmö, no.
Ale numer.
Ale ładnie.
Także tunelik.
Spokojnie, płatne. <laughs> No.
Płatny? Ej, my jedziemy naprawdę tym?
No tak, później dopiero wyjeżdżasz.
Tunelem? Kurczę, ja myślałam, że my... A no my górą przecież też pojedziemy.
No tak.
A, to najpierw... A, no widzicie, to ja jestem łoś.
Ale ja też nie wiedziałem, dopiero przeczytałem, jak szukałem informacji, ile kosztuje ten most. To było napisane, że najpierw się jedzie tunelem, a później dopiero jedziesz...
Czyli my teraz jedziemy
No pod...
pod wodą.
A tunel to co to jest?
No ale tunel może być też w skale.
A, przepraszam, masz rację.
No właśnie.
Jedziemy pod wodą, tak.
O kurna, my jedziemy pod wodą.
Tak.
O matko.
Jedziemy pod wodą.
GPS wird gesucht.
No.
Nie ma GPS-a.
Jeszcze 3 kilometry, widzisz?
Ja.
I będziemy w Szwecji. A, będziemy Polska, Niemcy, Dania, Szwecja.
Byliśmy z tunelu i ja sobie już założyłam czapkę, bo żebyście mogli zobaczyć, jakie tutaj są piękne widoki, to ja muszę otworzyć szybę i będzie tak na mnie wiało, że po prostu padnę tutaj.
5 kilometrów chyba.
Do czego? Mostu?
Pojedziemy, no. Zobacz, jak ładnie widać. Ale w ogóle pogoda się zrobiła. Dużo lepsza widoczność jest, statki widać, niż byliśmy, niż tam na tamtej.
No. Tak. Czy to już widać Malmę?
No najprawdopodobniej tak.
No tak. Dobrze, to co? O ile wiatraków.
No tutaj masz most, zobacz, pokaż. Przed sobą, to jest most.
A, no właśnie, zaraz, zobaczcie, zaraz, nie wiem, czy widać, ale tam jest taki mostek i my za chwilę na niego wjedziemy i ja Okno i będziemy
Będzie siano.
wystawiać rękę. I znowu zbliżamy się do płatności.
Czy dać swój telefon?
Niebieska plakietka, płatność kartą. O, jest tylko jedna. A, jest, card i cash też jest na prawo.
Nie, prawo też jest.
Ale tu już jest więcej takich, powiedzmy, interaktywnych opłat. My oczywiście do karty i zobaczymy, ile nam tym razem ściągnie.
Insert card. Nie, panel.
Mam nadzieję, że nie trzeba wyłączenia.
Nie wiem, czemu, co mi to jest? Jakiś card. Pieces. Nie wiem, co zrobić.
Nie, jest 654, 440 ten. O matko.
Nie, to właśnie. No i co? Scan ticket. Ja nie mam ticketu.
Nie no, zwykłe auto.
Jest, back.
A, może nie można tym.
No właśnie. Gdzie są? O.
Czy ty chcesz mi powiedzieć, że my zapłaciliśmy za ten przejazd?
Tak. 440. Hello.
Hello, customs control. You have anything to declare for customs with you?
I don't speak English, sorry.
Yes, you do now. <laughs>
<laughs> A little bit.
Yeah, okay. Anything to declare for customs with you? Any alcohol, tobacco,
No.
Nine.
narcotics?
No.
Where are you going?
Malmo.
Malmö?
Malmo.
For how long?
5, yeah, 2 days.
On Saturday we are going to ferry to Ystad.
Już tak.
Easter, okay.
Yep.
Thank you.
Thank you.
Była kontrola drogowa.
No była. A i mój angielski znowu się nie... A ja muszę mieć ten.
Tak. No dobrze, ale coś tam powiedzieliśmy, że płyniemy statkiem w sobotę z Ystad, także pani zrozumiała, jest ok. Jesteśmy w Szwecji.
Tak! Ale nie pytajcie się, ile zapłaciliśmy za ten.
Malmo. No dobrze, tego.
A czemu my tak dużo płacimy? Ja tego nie kumam. Piszę, że 23 euro, a my płacimy 440. Coś mnie tu nie gra.
Pierwsza ciekawostka z Malmö. Lampy na środku <laughs> rozwieszone między jedną a drugą stroną.
Ale też tak było w Kopenhadze.
Tak, tylko były troszkę inne. Tylko były troszkę inne te lampy, ale też tak rozwieszone.
Tak. No i pierwszy raz w życiu widziałem drużynę hokejową jeżdżącą z kijami do hokeja.
Gdzie?
No przed chwilą tam byłem.
Naprawdę?
No, może nie drużyna, ale dwóch, trzech chłopaków jechało z takim kijem do hokeja na lodzie.
Ja nie zauważyłam, ale... Okej.
No, jesteśmy w Szwecji.
Czyli w punkcie widokowym, o którym mówiliśmy. Widać piękny most. Udało nam się nawet zaparkować tutaj na takim super miejscu i nie pojedziemy stąd długo. Tam można się przejść do tego klifu i tam właśnie się udajemy. Tylko najpierw trzeba się ubrać. Bardzo, bardzo fajne miejsce. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj spędzić fajny czas, chociaż ja nie powiem, że jestem już troszkę zmęczony. I fajnie słońce przebija, w tym razem już na Kopenhagę.
Mały rekonesans na takie molo. Jest piękny, piękny zachód słońca. W ogóle widzicie, jak mnie poraża.
Znaczy tak, słońce tylko weszło w dziurę w chmurach.
Tak, więc ono zaraz może zajść, ale idziemy podziwiać. Podziwialiśmy piękny zachód słońca i wy też go będziecie podziwiać, bądź już podziwialiście, ponieważ wrzuciliśmy go jako osobny film. Jeżeli już go zrobiliśmy, to zobaczycie go prawdopodobnie tutaj, mam nadzieję, że dobrze pokazuję.
Tak, w ogóle to jest jakaś magia tutaj, Kopenhaga, połączenie mostu, słońca, chmur, tego miasta w tle, mówię, tych kolorów, tych samolotów startujących, coś przepięknego.
I tego miasta w tle.
No ale po to warto podróżować, żeby właśnie takie rzeczy podziwiać i tak, dzielić.
Takie rzeczy podziwiać. I po to my podróżujemy, żeby się takimi widokami z wami dzielić.
Mam nadzieję, że wy również tutaj przyjedziecie i będziecie mieli okazję jeszcze lepszy zachód słońca podziwiać.
Tak.
Także teraz
Jedziemy na miejsce noclegowe, które otrzymaliśmy od Grzegorza, który mieszka tutaj w Szwecji.
w Szwecji. Fakt, że w Sztokholmie trochę daleko, ale ma jakieś magiczne mapy, w których są takie miejsca.
Tak, takich, których my nie mamy. W każdym razie jedziemy na to miejsce, znajduje się nad jakimś jeziorem i mamy nadzieję, że tam...
Że nie będzie tak wiało jak teraz.
Tak, bo powiem wam, że jest wiatr mega tutaj nad tym morzem. Także ruszamy.
Miejsce wygląda spoko. Oczywiście w momencie, kiedy zajechaliśmy tu i zaparkowaliśmy, to ktoś niby chce wjechać, stoi tam, nie mam pojęcia, czy wjeżdża, czy nie, czy nas sprawdza.
<laughs> Tak, ale...
My w każdym bądź razie tu zostajemy. Dzięki Grzegorz, bo fajne miejsce. Myślę, żebyśmy go nie znaleźli, bo na mapach go nie ma.
Tak, a... Tak, masz jakąś magiczną mapę.
I co? Ja jestem dzisiaj padnięty, mam nadzieję, że bardzo szybko zasnę. Jutro Malmo i może jakieś, nie wiem, znowu wybrzeże.
Zaraz.
A w sobotę będzie stres z
Cicho. Nie mów z czym, bo to jest niespodzianka.
Z ogarnięciem tematu.
<laughs> Tak, a w każdym razie teraz rozkładamy namiot już dzisiaj bez przedsionka.
A jakby coś, to w sobotę to był jej pomysł.
Nie, nieprawda. Nieprawda.
Tak.
Dobra, rozkładamy namiot już bez przedsionka i idziemy spać.
Jedzie.
I zobaczymy, czy będziemy mieli zaraz towarzystwo.
Nie, wykręt.
Nie, zakręcę. <laughs> Także będziemy sami i widzimy się za chwilę na górze.
Aha.
Wy tego nie zobaczycie, ale tam w tle właśnie pojechał sobie ktoś na koniu. O 22 godzinie.
A co? Weź no ten no, zarąbiste.
Super, nocna wycieczka.
Zmarzłem. Zapraszamy na kolacyjkę.
Kolację.
Taką późną bardzo.
<laughs> 22:28.
Ciepła. O.
Mówimy dobranoc.
Tak. Myślę, że to jest najlepsza odpowiedź na jakość naszego snu dzisiaj.
No, słyszycie, prawda? I tak przez 8 ostatnich godzin.